Cześć ekstra zabawkowicze. Dzisiaj chciałem Wam zaprezentować wspaniały motorek, skuterek dla dziewczynki na licencji popularnych skuterów marki Vespa. Wykonany z dbałością o szczegóły. Prezentuje się pięknie. Piankowe koła Ewa, oświetlenie. Te kółeczka do stabilizacji można ewentualnie później zdemontować. Napędzany dwoma mocnymi silnikami. Siedzenie z ekoskóry, tutaj z wygrawerowanym napisem Vespa. Otwierany kuferek na skarby dziecka. Nie jest to najmniejszy motorek. Takie dziecko nawet do sześciu lat, siedmiu może spokojnie nim pojeździć. Napędzany jest dwoma silnikami, więc nie zabraknie mu mocy. Odpalany z kluczyka. Dodatkowo w kierownicy klakson. Muzyczki. Wskaźnik naładowania. Instalacja dwunastowoltowa. I przy uruchamianiu dźwięki odpalanego silnika. Naprawdę wspaniały podarunek dla dziecka, sprawi mu radość. Zapraszamy na ekstra zabawki kropka p l lub do naszego sklepu stacjonarnego na warszawskiej Pradze na ulicy Chodakowskiej pięćdziesiąt trzy na pięćdziesiąt siedem. Zapraszamy. W kolejnych filmikach pokażemy inne motorki, inne pojazdy, inne zabawki. Hej!